Technika ćwiczeń nie ma znaczenia. Można ćwiczyć na okrągłych plecach. W życiu, tak samo w sporcie i w treningu, nie lubimy skrajności. Dźwiganie stu dwudziestu albo stu pięćdziesięciu kilo na okrągłych plecach to głupota. Więc stopniowa adaptacja, umiejętne planowanie treningu, najpierw segmenty, potem całość, ubieranie to w fun-, tego w funkcję. To jest to, czego my potrzebujemy. Jeśli zrobisz ten ruch po-, powoli i wykorzystasz do tego na przykład trzydzieści do czterdziestu procent Twojego obciążenia maksymalnego, to nic Ci się nie stanie i będziesz stopniowo tę tkankę adaptować. To jest tak samo jak w sporcie. Wyobraź sobie zawodnika na przykład futbolu amerykańskiego, który dostaje piłkę i biegnie. On nie będzie biegł w ten sposób, on będzie biegł na okrągłych plecach. I tutaj staramy się również wolne tempo, mała amplituda, szybsze tempo, większa amplituda. Stosujemy zasady, które powszechnie znane są w treningu medycznym. W ten sposób, stopniowo adaptując tkankę, możemy pracować, trenować na okrągłych plecach.
Tak naprawdę liczy się to, kto, kiedy i dlaczego w ten sposób ćwiczy. Więc, moi drodzy fizjoterapeuci i trenerzy, pamiętajcie, wszystko zależy od kontekstu.